Ja jestem mamą córki, która uczęszcza do tej placówki i przede wszystkim na dzisiejszym spotkaniu właśnie zabierałam głos jako rodzic, tak?
Powiedział, bo mamy tutaj dużą część ludzi z gminy.
W audycie było przedstawione oczywiście koszty na około wtedy tyle, trzy razy tyle można powiedzieć.
Wiadomo. Nie, nie będziecie Państwo więcej płacić.
Ale mówię,
Spotkanie dotyczyło no, dalszych losów tej placówki, funkcjonowania od pierwszego września, ponieważ postanowiłam, moja taka wieloletnia w sumie decyzja, zrezygnować z prowadzenia tego przedszkola, jak również być dyrektorem. Więc rodzice we wrześniu, po wrześniowym zebraniu próbują walczyć, żeby to przedszkole upublicznić razem z pracownikami.
oczekiwalibyśmy jakiejś alternatywy, ale także wyboru. A uważam, że dzisiaj zosta- zostaliśmy potraktowani tak, że, że zostajemy przyparci do ściany, bo decyzja już jest podjęta, tak?
Alternatywę, która nie wymaga. Najważniejszym, niezwykle istotnym elementem było przedstawienie tego podmiotu, który jest zainteresowany tym, aby to przedszkole prowadzić. Myślę, że ta oferta jest naprawdę bardzo dobra, ciekawa i zadowoli wszystkie strony.
Wspominał pan, że kadra dostanie te same warunki.
Ale to jaką ja mam odpowiedzialność za rzecz?
Wiadomo, że wasze dzieci na pewno będą.
Został zaproponowany model taki, jaki zostaje, czyli przedszkole niepubliczne, przejęte przez sieciówkę Normandia.
Przeprowadzony przez firmę zewnętrzną audyt wykazał, że miasto nie powinno być tym, który upubliczni przedszkole Remiś z kilku powodów. Oczywiście kwestie finansowe są istotne, ale patrzymy również w przyszłość naszego miasta, w kwestie związane z demografią.
Wykonałam taką symulację, która pokazała, że przy spadku demograficznym dzieci takie utworzenie w tym miejscu zespołu przedszkolno-szkolnego byłoby najlepszym rozwiązaniem.
Utrzymania budynku. Wójta również pokazuje.
Ja będę jeszcze dyrektorem do końca sierpnia tego roku, czyli rok szkolny planuję zakończyć, pozamykać wszystkie sprawy. No mam nadzieję, że ta sprawa się korzystnie zakończy dla moich pracowników, bo to jest ważne.
Przede wszystkim mamy obawy takie, że nasze płace drastycznie się zmniejszą przy większej ilości godzin dydaktycznych, czyli więcej pracy z dziećmi za mniejsze pieniążki i przede wszystkim to, że nie mamy jedenastu dni urlopu wypoczynkowego mniej niż do tej pory.
W ogóle warunki pracy mogą nam się pogorszyć, no bo będzie redukcja etatów, więc pewnie i, i pomoce będą zredukowane.
Część z nas straci pracę.
Tak, część z nas raz straci pracę.
Jeżeli się koszty nie spinają, to wiadomo, że oszczędności będzie się szukało na pracowniku niestety.
No to teraz już były znaczące i miesięczne opłaty rzędu.
Chociaż są to trudne decyzje, wiadomo, bo jak są jakieś zmiany, to te zmiany się niestety przekładają też na nowe, no, nowego pracodawcy, tak? Więc będziemy tutaj jakoś walczyć o dobre i godne warunki. Dziękuję.